Kłaniam się nisko. W dzisiejszym odcinku przygotuję placki lawasz, które będą idealnie pasowały do kebaba czy innych bałkańskich bądź bliskowschodnich potraw. Do przygotowania będziemy potrzebowali dwieście gram jogurtu greckiego, pięćset sześćdziesiąt gram mąki pszennej, dwieście mililitrów ciepłej wody, suche drożdże, sól oraz oliwę z oliwek. Na samym początku jogurt grecki wymieszam z drożdżami. Następnie przesieję mąkę, dodam wodę, doprawię solą oraz wleję oliwę. Wszystko dokładnie wymieszam i zostawię na jakieś dwie godziny do wyrośnięcia. W oryginalnym przepisie wykorzystuje się specjalny gliniany piec do opiekania tych placków. Niestety ja takiego nie posiadam, więc przepis został nieco zmodyfikowany. W oryginalnym przepisie na pewno nie zobaczycie jogurtu greckiego i rzadko Ormianie też używają drożdży. Mamy warunki jakie mamy, więc lekko ten przepis został zmodyfikowany oryginału, ale w smaku też jest petarda. Drożdże wymieszane, więc teraz zacznę powoli przesiewać mąkę. Mąka została przesiana. Teraz doprawimy ciasto jedną płaską łyżeczką soli. Następnie dodajemy dwieście mililitrów ciepłej wody i wszystko ze sobą mieszamy. Następnie ciasto wyrabiamy na stolnicy przez jakieś dziesięć minut. Jeżeli ktoś posiada robot kuchenny, to można go użyć. Oliwa z oliwek. Można też y, z-, użyć innego zamiennika, na przykład masła. trzydzieści gram masła roztopić i dodać do ciasta. dziesięć minut na średnich obrotach i ciasto idealnie zostało wyrobione.
Tak się prezentuje. Wyrabiamy jeszcze w dłoni, formujemy kulkę i pod przykryciem będzie rosło dwie godziny. Po dwóch godzinach ciasto podwoiło swoją objętość. Teraz należy je lekko rozgnieść na stolnicy i poporcjować. Ja z tych ilości składników zrobię osiem dużych placków. Ciasto lekko opruszamy mąką, żeby nie przyklejało się do stolnicy i łatwiej było nam nadać odpowiednich kształtów. Placek wyrobiony, teraz przekładamy go na rozgrzaną patelnię i co trzydzieści czterdzieści sekund będę przewracał na drugą stronę. Czas pieczenia takiego placka to około dwóch do trzech minut.
Lawasz z każdej strony pięknie przyrumieniony, więc śmiało można zdjąć go na deskę i przykryć ściereczką. I czynność powtarzamy z każdym plackiem. A placuszki nasze tak się prezentują. Placek powinien być elastyczny, giętki i łatwo się go powinno formować. O właśnie tak. W najbliższy weekend pokażę Wam, do czego można użyć lawaszu i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku, gdzie wykorzystam dzisiejszy przepis. Elo!